Co to miało być? No i dobra, i tak już tego nie potrzebuję. Ha! Jestem cwańszy od was. Skoczyć teraz. Tu znowu to.
Didn't we have some fun, though?
O.
Remember when the platform was sliding into the fire pit and I said goodbye?
A, tam mam iść. Tu nie ma nic białego niestety.
And then I was only pretending we were going to murder.
A teraz już z tego skorzystam.
That was great.
Wow, wow, wow. Nie, na szczęście nie spadnę.
Anyone there?
Dobra. Teraz tu... Mam nadzieję, że to się jako tako uda. Dobra. Tu już jesteśmy. O, teraz chyba... A. Wow. Tutaj. Tak. No o, drzwi. No nie. No to teraz na górę chyba. No. Au. Teraz tędy nie mam innej... Tędy to już na pewno nie przejdę. Tak więc trzeba ruszyć głową.
You really shouldn't be here.
Tędy też.
This isn't safe for you. It's not too late for you to turn back.
O Boże.
I'm not angry. Just go back to the test
Over here. Tutaj, no spoko. Tylko to tutaj to jest, wiesz, takie raczej określenie dość uniwersalne. Teraz, ojej. Gdzie tu jest jeszcze coś białego? Tam? I teraz, wo, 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 nie, nie. Na szczęście. Uff, zrobiłem to. <clears throat> Udało mi się zrobić ten portal na szczęście, tak więc tutaj. Teraz mam się poruszać tymi tubami. To tak to wszystko transportują, nie powiem. Dość intrygujące. Tu.
You should have turned left before. It's funny, actually, when you think about it.
I tam nie doskoczę. Może tu.
Someday we'll remember this and laugh, and laugh, and laugh.
Wow! Tym będziemy się śmiać. I śmiać. I śmiać. Mi już jest do śmiechu, zwłaszcza że nie żyję.
W złym momencie. Dobra.
You should have turned left before. It's funny, actually, when you think about it.
Tak. Udało się.
Someday we'll remember this and laugh.
I teraz... Tu nie mogę? Nie. Czyli co, mam zeskoczyć? Zaciąłem się! Hmm. Bo tu jest water. Help. Tu ktoś siedział. Krótki czas, ale siedział. Fajnie. Tylko jestem ciekaw, jak, w jaki sposób ja to właściwie umarłem. Uda się, uda się. Hop, hop. Aha, tam się nawet nie da. No i fajnie, co teraz? O, fajnie. Działko!
Hello, friend. Are you still there? Hey! Target lost.
Zdychaj!
To the fire. Checking.
Tam kolejne.
I don't care. Target lost. Put me down.
Nie powiem, żeby to było specjalnie trudne.
Malfunctioning. I don't care.
No i do... A. Hmm. A, tutaj. Czy on wie, ten ktoś, który mi teraz pokazuje.
You're not a good person.
Znaczy ten, kto narysował te...
You know that, right? Good people don't end up here.
Zaraz. Kto narysował te wskazówki. On wiedział, że ja tak będę szedł?
Can you hear me?
On wiedział, że ja będę miał portal guna?
Hello?
Oj, się zepsułeś. Ha.
Are you still there? Hey!
Nie masz naboi. Też mi się nie przydasz. Którędy tu by teraz? Chyba na górę. Tak, na górę. Tylko nie mogę tam wskoczyć. O, może tak? A! Ledwo. A spróbuję na to wskoczyć. I teraz. A! Tak. O tak o spróbuję. Mm. Jeez. Jest. Nie wiem w jaki sposób, ale się udało. Tak więc znowu do wentylacji, jak James Bond. A kuku.
Please put me down. Searching.
Self-test error activated.
No właź do ś...
No hard feelings.
No. Over here. No dobra. Over here. A. Mam użyć tej klapy do rozpędu kolejnego. Czy ten ktoś jest jasnowidzem? On po prostu zauważył, że to się tak wygina, otwiera właściwie i wyliczył to wszystko. On wiedział, że tu będzie zepsute. Dla mnie lepiej.
This is your fault. It didn't have to be like this. I'm not kidding now.
Puk, puk, jest tu ktoś?
Turn back or I will kill you.
O, dzięki za szczerość przynajmniej.
I'm going to kill you. And all the cake is gone.
O.
You don't even care, do you?
Świetnie.
This is your last chance.
Wow! Fajnie. Taka miła byłaś. Dobra, ja stąd spadam. Dobra. O. Hm. Coś czuję, że to trzeba użyć portala na tamte pociski. Au. Niebieski portal. Tylko się nie zala... załaduj. Fire! Oj! Ha. Ale mam taką yy, przykrą świadomość, jakby to jeszcze nie był koniec. Jak ja mam tu wskoczyć? Tak się nie da. Chyba... Wiem, że over here, ale ja muszę coś sobie tym podstawić. Może są to jakieś klocki. Komputery. O, krzesło. Easy, easy. Krzesło powinno wystarczyć. Dobra. Teraz normalnie człowiek by się podparł i wskoczył. Nie chcę tego zepsuć tylko. Dobra, może tak. No, prawie. Może drugie krzesło jeszcze wezmę. Tak, dla pewności. Żeby to sobie przyspieszyć. Oj, poczekajcie, telefon dzwoni. Dobra, już wróciłem. Brat po prostu bawił się telefonem. Tak więc... Bo myślałem, że dźwięku nie ma. Tak więc ruszamy z drugim krzesłem. Nie chcę mi się już otwierać tych drzwi, wiem. Jestem makabrycznie leniwy. To przesunę.
No nie. O, przewróciło się wszystko. No nie. Nie wiem, czy to to, o co mi chodziło. I raczej nie. Nie wiem, może jeszcze spróbuję z komputerami, które tam leżały. Bo krzesła nie chcą współpracować. Ach, ty kurde. Mam jeszcze trzecie krzesło, ale wątpię, żeby to coś pomogło. Zaraz wydawało mi się, że... A, co? Hop. Hop. Au. No i... No. What the hell. O może... Tak! Jest! Ta misterna konstrukcja utrzymała się. Eee, no właśnie. No dobra, powiedzmy, że mi się udało. Świetnie, teraz muszę wyjść stąd. Tyle się męczyłem, żeby się tu dostać. O, myślałem, że już pomyliłem portale. Wow, jakieś ścieki. Wczytywanie. A. Przynajmniej nie tyle obrazów loadingów. W ogóle tu nie ma jakichś obrazów loadingów. Jest tylko wczytywanie. Nie to, co słyszałem o portalu dwa, że tam co każde pomieszczenie jest yy, ekran ładowania. No, co to jest? Dobra. Jakieś ścieki. Wyjdę stąd. O! O, fajnie, działka. Wow! Trzy pary wściekłych czerwonych.
Searching.
Właściwie to trzy wściekłe gały. Od razu na mnie się spojrzały.
Hey.
O!
Shutting down. There you
Te to mają refleks. Ale ja mam lepszy.
functional. Critical.
No ja chciałem tam wrzucić je do kanału takiego jakby.
You are
Au.
Are you still there? Put me down.
To szukaj dalej. Zaraz. Jedno jest jeszcze tam.
Searching.
I jedno jest tam.
Please put me down.
Aj! Idealnie na mnie. O. Hm. Nikt się pewnie nie zorientuje, że tu... Bo z...
Hey.
Dobra, następny poleciał i poczekajcie chwilę.